Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Junior i witam was w drugiej części z gry MTA na serwerze Polski Serwer Zabawy. I to jest no właśnie wspomniana jest to druga część materiału, którego dzisiaj nagrywałem. Oczywiście testujemy VIP-a, auta właśnie VIP-owskie. I właśnie stoję na jednym z nich. A to jest właśnie, już raz wam pokazuję. To jest Mercedes-Benz AMG S6. Teraz zobaczymy, jakie ma ulepszenia. 3, 2, 1, start. 163 km na godzinę, nieźle. Nawet nieźle, bo wcześniejsze auto to tylko tam może do 150 ileś i tyle. 18 przez 41 tysięczne, więc nieźle. 69. Więc spróbuję dać wynik, tylko żebyśmy jeszcze zdążyli. 69 minus 177 minus 143. Aha. 250. 257. No szkoda, że ten nie zdążyłem. Następnym pojazdem na naszej liście jest ale fajnie mi się zaspawnowali, to jeszcze nie, to nie jest ten pojazd.
Dobra. Mamy Alfa Romeo. Założymy jej nitro. Pewnie ma, ale no. Zawsze coś. Ok. 3, 2, 1, start. No i Alfa ładnie się rozpędza. Dobra, liczy nam czas. No i tak sama prędkość jak Mercedes, też 157. 19 552. Może my będziemy od razu tak robić, że od razu to będziemy zmieniać, bo to będzie nam trochę schodzić. Gdzie nam się zespawnował? Vincent. Ulepszenia, nitro. Napraw. 3, 2, 1, start. No i jedziemy. A, trochę gorzej. Tylko 149 km na godzinę. No tak marnie bym powiedział. Dobra. Mercedes przetestowany. Mercedes był teraz ostatni z listy samochodów vipowskich. Jest nitro. Dobra. 3, 2, 1, start. Fajne miejsce, gdzie wylatuje nitro. Tutaj nie wylatuje. Mały błąd fabryczny. 19 206. Dobra. To było z aut tak naprawdę tyle. A teraz bierzemy pojazdy dwukołowe i bierzemy Nagasaki Shortotron. To jest obok właśnie Forda i... Nie, jakiego Forda? Właśnie wybiło mi z głowy.
Audi i tego korwetkę. To jest takie no, pojazd, z którym warto kupić właśnie VIP-a. Dobra, zaczynamy. I w ogóle mogę? Lepsze jakieś? Mogę stereo. Dobra. 5, 4, 3, 2, 1, start. 180, 192, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Najszybszy pojazd w ogóle w naszym ogólnym teście. Już myślałem, że nie chcemy wysiąść. Jeszcze zobaczę, bo tylko co właśnie założyłem, to tylko jest ten. O, Dodo, stanie Mikołaja. Pojazd, ciężkie pojazdy, tu nic nie ma. Pojazdy służbowe. No i pojazdy powietrzne, weźmiemy Dodo. <laughs> What the fuck. No nie, to trzeba numeryczną. No to co? Nie tu! Nie tu, nie, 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 nie tu, nie tu, nie tu. Weźmiemy sobie pojazdy dwukołowe i te cudo. No i jedziemy na małą przejażdżkę. Świetny jest ten motocykl.
Strasznie słabo jeździ po torach. No to jest wiadomo. O, pociąg. Ale nie na motocykl. Przynajmniej to jadę na motocyklu z Wrocławia. O! O, super. No to... Co to miało być? Czy ja sobie pociągiem sobie nie pojeździmy? A ten pociąg jest po prostu niezniszczalny. No rusz się. Trochę sobie pojeździmy. No, może tutaj już osiągniemy tą maksymalną prędkość. Tap, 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 tap. <laughs> Gdzieś tu na serwerze właśnie... Zaraz się zabije. Dobra, jedziemy znowu się na przejażdżkę. O. Jest, nie zabiłem się. Czekaj, gdzie to się jechało? Pamiętam... Nie pamiętam, gdzie się zajechało na te. Te rampy i te. Przejedziemy się za to.
Uhu. Tramwaj. Mamy tramwaj. I przejdziemy się. Normalnie jak w miodowych latach. <laughs> I kamera z lotu ptaka. 115. 130. Uhuhu. 140. 150. Wypadniemy. Co to za auto stoi? Koniec przejażdżki. Zrobimy coś takiego. No, mamy gracza, mamy tu transfer. No ty idioto. Weźmiemy sobie tego cheatacha. Haha, fuck you. No, wyczekałem. Ale nie, szybki jest ty. Wiecie co, będziemy kończyć odcinek. Dziękuję, żebyście ze mną. Trzymajcie się, cześć.